25 września był Światowym Dniem Serca. To coroczne święto poświęcone promocji zdrowego stylu życia i zapobieganiu chorobom układu krążenia. Idea tego święta powstała pod koniec lat 90. Serce to najważniejszy organ ludzkiego ciała. Pracuje przez całe nasze życie, w dzień i w nocy, bez przerwy i urlopów, dostarczając krew do wszystkich komórek. W polickiej przychodni pacjenci najczęściej leczą nadciśnienie tętnicze, chorobę niedokrwienną serca, niewydolność czy zawały mięśnia sercowego.
Na pewno ból w klatce piersiowej jest takim objawem niepokojącym. Pacjenci powinni się z tego powodu zgłaszać. Jeśli to jest nagły ból, to jak najbardziej wzywać pogotowie, tak? Nie czekać z przyjściem do lekarza, tylko jeśli to się dzieje w domu, jest to nagły, silny ból, to jak najbardziej wzywać pogotowie, tak? Natomiast tutaj w przychodni też jak najbardziej diagnozujemy, tak, bóle w klatce piersiowej i tak jak mówiłam, nie zawsze to jest zawał.
Zdarza się, że objawy są bardzo nietypowe i zależą od chorób współistniejących.
Czasami to są bóle brzucha, czasami nudności, czasami wymioty. Pamiętam taki jeden przypadek, taki bardzo niecharakterystyczny, jeszcze jak były dyżury w przychodni. Pacjentka miała bóle małego palca ręki lewej. Bardzo niecharakterystyczny objaw, w wykonanym EKG wyszedł zawał. Także bardzo takimi sztandarowymi objawami jest ból w klatce piersiowej, rozpierający, piekący, tak? Promieniujący do szczęki, do lewego ramienia. No to takie są sztandarowe objawy.
Aby serce pracowało bez zakłóceń, musimy mu zapewnić dobre warunki. Duży wpływ na jego kondycję ma odpowiednia waga ciała, zdrowa dieta i aktywny tryb życia.
Co najmniej ta godzinka dziennie, żebyśmy poświęcili ją właśnie dla zdrowia, bo tak naprawdę ruch to zdrowie, każdy o tym wie. Tak więc aktywność fizyczna. Kolejna sprawa, dieta, to jak się odżywiamy. Coraz więcej osób cierpi na nadwagę i otyłość. Wynika to ze spożywania nadmiaru cukru, nadmiaru tłuszczy. Dlatego tutaj apel, abyśmy te słodycze i te tłuste potrawy ograniczyli do minimum, zastąpili je owocami, warzywami, nasionami, orzechami.
Dbałość o kondycję serca to kontrolowanie chorób współistniejących i regularne badania lekarskie. Osoby po 40 roku życia powinny to robić przynajmniej raz w roku.
Są bardzo fajne teraz badania, 40+ dla pacjentów, tak? Tylko to pacjent musi zainicjować, że tak powiem, chęć tego badania przez tą stronę internetowe konto pacjenta, tak? I to są badania, które Oceniają tak po prostu naszą kondycję, tak? Za pomocą badań biochemicznych tam też dochodzi do pomiarów ciśnienia, tętna, masy ciała, wzrostu, tak? Bardzo fajne badania, takie profilaktyczne.
Według Narodowego Funduszu Zdrowia w 2021 roku na 68 tysięcy zawałów około 13% charakteryzowało się nietypowymi objawami. Informacje o chorobach układu krążenia można uzyskać w ramach kampanii społecznej Nie zawal, wybierz życie.